Witam Was serdecznie. Znajdujemy się w prywatnym warsztacie Daniela Kaczmarka, dwukrotnego mistrza Polski na żużlu, dwukrotnego indywidualnego młodzieżowego mistrza Polski na żużlu. Prezentuje się to faktycznie wszystko znakomicie, i te kewlary, i te puchary. No, choć muszę przyznać szczerze, że do Tomka Golloba jeszcze troszeczkę tego brakuje, bo byłem u mistrza, widziałem i to jeszcze nie to, ale Daniel ma czas. Ale nie będziemy tutaj się zajmować tylko jazdą na żużlu, bo wiadomo, że wizyta dzisiaj spowodowana nagrywaniem trailera walki żużlowców. Jak wiemy, na MMA-VIP2 walka żużlowców znakomicie się nie tylko sprzedała, ale i potwierdziła, że żużlowcy mają charakter i bardzo dużo tego sportowego ducha w klatce zostawili. Także śledźcie nas na bieżąco. Już w poniedziałek wjeżdża trailer zapowiadający walkę żużlowców. Jeszcze zobaczcie na te piękne motocykle. Cześć!